Hej, cześć, witajcie już w czwartym odcinku Minecraft Parkour. I ze mną jest dalej ta sama osoba.
Zwoł mnie Steve.
Shut up! I dzisiaj myślę, że już kończymy.
O ty niemiły człowieku, dlaczego do mnie tak się odzywasz? Przecież ja ci nic nie zrobiłem.
Nie! O, dziękuję.
Spadaj.
O, ale dzięki niemu przynajmniej umiem przechodzić parkour.
Fuck.
Widzicie? O kurwa.
O, widzisz? Widzisz? O nie, znowu w Netherze.
Ten nether. Nie no, wszędzie.
The Nether.
Ja jestem wszędzie.
<laughs> Znowu w endzie?
A co mnie to robi?
No, kurde! Czemu to nie działa, no? <laughs>
Szada bada. Tak. O, fuck. No.
No właśnie w taki sposób?
No nie tak.
Spoko. Dobra, czekaj, zaprezentuję widzom, jak to się profesjonalnie robi, wzorując się na tym.
Nie, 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 nie. Zobaczcie, jak to robi zawodowiec.
O, widzisz? Widzisz, jak pięknie mi poszło?
Ja jestem zawodowiec. To się skupię. O. Skoczyłem. Musisz się na tej drabince.
Jak ktoś mi wyśle na PayPala donata 5 zł, to mu zrobię customowy filmik, jak mu śpiewam 100 lat.
Okej.
<laughs>
To w komentarzu napisz.
Spoko. Ej nie, w opis, swój opis wkleisz.
Wyszedłem.
<laughs> Spoko. Swój opis wkleisz, nie?
Ty ciekawe, czy znowu się sklonujesz.
Dzięki.
Nie no, serio?
<laughs> Znowu się sklonujesz. Pamiętasz, którędy to się szło? Oj.
Nie mam zielonego pojęcia.
A masz czerwone pojęcie? O!
O,
Ty, ale personalizowany filmik na urodziny za 5 zł.
to jest coś. Nie no, trochę mało to.
Ty, ale uwierz mi, ja zajebiste robię filmiki urodzinowe. O właśnie, będę mógł tobie nagrać.
Tak.
Tak.
O, to może na swojego YouTube'a wrzuć.
Będę musiał.
Każesz no.
Nie, nie. Nie, ja to na Discorda wrzucam tobie po prostu i tyle.
A, mam, kumam.
Chyba że będziesz chciał, żebym się flexował. Nie, no dobra, nie flexował, ale żebym się pochwalił, znaczy ty się pochwalisz, No co to ma być? Ziom!
Utrudniłem ci.
Teraz to już jest niemożliwe, a nie utrudnione. Ale dobra, ja to zrobię. Ja to zrobię, bro. Czy dude.
Nie, tego się nie da.
Udowodnić ci, że się da?
Ebo. Padłem.
O, fuck.
Padłem jak śliwka w kompot.
Ha! Cześć. Nie, ja to przejdę, stary. Nie zamykaj mi tych drzwi. Fuck.
To nie da się tak.
Ja wierzę w to, że ja to zrobię.
Czemu śpi? What the heck?
Nie wiem, bo wszedłeś spać w moim łóżku.
Kurde, chciałem zobaczyć. Dobra, ja przechodzę parkour.
Co chciałeś zobaczyć?
To przechodzisz.
Wolno.
O, lecę jak ptak.
Lecę, bo chcę.
Lecę. Lecę, Boży.
Jest neutralna.
Wow, jak to przeszedłeś?
I co? I co? I co? I kto lepiej ci to zrobi, jak nie Pacia Ciakowa? No zniszczyłeś pochodnie.
Spadaj tam, spadaj tam, spadaj. <laughs> Czemu ty nie masz knockbacka?
Mam knockback. A co to? O lol.
Dźwigniaj to.
Chyba zepsułem. Dźwig.
Nie.
O kurde. Ale żeś poleciał.
Umrarłem.
O fuck. Ty, aż mi się przypomniała moja customowa mapka w Endzie, którą kiedyś zrobiłem na swoim świecie single player. To był pierwszy raz, jak ja grałem w... Chyba pierwszy raz, jak ja grałem w płatnego Minecrafta.
O, płatnego.
Nie wiem, czy ten świat gdzieś jest, nie orientuję się, ale znalazłem swój dosłownie pierwszy świat.
Minecraft Premium.
Znaczy nie pierwszy, pierwszy, ale taki pierwszy świat, który zrobiłem na laptopie, na pewno.
Fajnie.
I ja tam zrobiłem tak, no bo dobra, nie będę mówił, ale generalnie naprawdę ciekawe konstrukcje tam powstały.
Gdyby ktoś tylko mojego pierwszego świata nie spalił.
Customowe komendy i tak dalej.
I lawą.
Ja ci nie spaliłem twojego No przecież ja tego nie zrobiłem.
Ciekawe, kto to był. Tak, tak, na PS3, pamiętam.
Czy ja? Czy co? Jak to PS3?
No, tutorial świat.
O czym ty mówisz? Co?
Nie pamiętasz, jak mi wszystko lawą zalałeś?
Ja ci spaliłem jakiś ty... Nie! Ja tak zrobiłem?
Tak.
O, fajen.
Byłeś ty.
Później usunąłem go.
To byłem ja? A ja pamiętam, jak ci skasowałem na Nintendo twój najlepszy klip z jakiejś gry.
Tak, to też było.
<laughs> Pamiętam, jak ty się wtedy nagle krzyczałeś, że jak mogłeś?
Nawet nie pamiętam, jaki to był.
No widzisz, nie możemy się...
To ja powinienem się nad tobą...
Słuchaj, stary, stary, nie możemy zostawać przy jednej rzeczy na wiele lat. Trzeba odpuścić.
Tak. Ale zapewne spychałeś te filmy do
Dlatego gramy w starego Minecrafta, bo Szymon nie może odpuścić starego Minecrafta.
Czasem też jesteśmy w nowym. Na wersji 1.7.10.
Nie pamiętam, kiedy ostatnio byliśmy w nowym Minecrafcie, co? O, nie, jedno serduszko, pół! Oj.
<laughs>
No i w pizdu i wylądował.
No, nie tak szybko. Czekamy na twoją duplikację.
<laughs> Duplikacja. Szymon?
Little checkpoint.
O, fuck.
Zamykam to.
O kurde. Nie, no ja nienawidzę drabinek.
No, nauczysz się. O, może w szkołę parkoura zagramy.
Na starych wersjach to jest po prostu niemożliwe.
Zagramy w Parkour School. Nie, no nie.
To... Ja cheatuję, bo...
Nie umiesz grać.
Ty nie umiesz grać.
Nie umiesz. O! Dobra, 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 dobra.
Ile masz serduszek, co? Oj.
Nie, moje łóżko.
Twoje łóżko? To było moje łóżko.
Było nasze łóżko.
Moje łóżko, ja sobie przyniosłem. O, ty, czemu się tepasz? No dobra, dam ci spokój.
No bo... Daj mi spokój, daj mi spokój.
No bo. Dałem ci spokój.
Ponieważ tepam się, bo nie będę iść.
<laughs> Dobrze nam idzie.
No,
No, czy ty możesz?
przesuń się. Nie.
Suń się!
Przesuń się.
Masz 2 metry wzrostu i ale wszerz.
Ty się przesuń.
Posuń się.
Ty się posuń.
Dobra. Się posunłem.
Sorry za moją jakość mikrofonu, ale głośność, ale to jest mankament, którego nie powstrzymam.
Lecę, bo mam trapdora.
O ty kurde, wiem, co chciałeś zrobić.
O. Czy ty możesz?
Co?
Jak to? Jak ja żem to... Ała, no.
Aha!
Nah, ty kurde.
Dobrze, tu. Sobie.
No spadaj tam na dół. Spadaj do dołu, bambusie.
Ty jesteś bambus.
Spadaj na dół, bambus.
Nie!
<laughs>
Stop!
100 pytań do.
Rusz tą...
Pozdro Dakumatyk. <laughs> Co mam ruszyć?
Swoje...
<laughs> Ja ci nawet nie uderzyłem. <laughs>
A! You serious? O!
You serious? Dokładnie.
Wiesz co? Ty to przechodź. Dawaj. Zobaczmy, jak potrafisz.
Ja ci robię harda. Dawaj. O, widzisz? <laughs> Chciałeś, żeby te odcinki były dłuższe, żebym cię męczył.
How dare you.
No to masz.
Już są długie.
No i bardzo fajnie, bardzo dobrze. Ciekawostki. Kiedy Minecraft ciekawostki?
Fraps mi się kończy.
Rybopodobny potwór.
Kolego. Ryba podobne potwór.
Rybopodobny potwór.
W ogóle dodali te baby rybo podobno potwory.
O.
Dzisiaj.
Wiem właśnie, widziałem. I to wiesz co, to było takie śmieszne, bo ja tak patrzę na YouTube'a, tak scrolluję jakieś te posty i tak dalej i mi się nagle...
Nie.
Nie, to jest chyba shortsa oglądałem i nagle mi się wyświetlił, bo teraz na shortsach jest ten, że możesz widzieć posty twórców, nie?
O, dziękuję.
Proszę. Możesz widzieć posty twórców w shortsach, nie?
Czekam.
I to jest tak, że nagle mi się wyświetliło, że we just added the new cute animals. I ja takie patrzę, a to pewnie jakieś stare. I nagle widzę żółw. I ja takie, o! A to nowość. I nagle włączam Tizimiego i on tam ogląda tego Minecraft Monthly.
Żółw od tyłu.
Podoba mi się... <laughs>
<laughs>
To chyba nie tak ten żart.
Wiem.
O, <laughs> żółw od tyłu.
Czekam.
Fajnie.
To jest chyba ostatni checkpoint.
Czekaj, robimy drugiego Fredbeara.
Chyba.
<laughs> Ej, gdzie idziesz? Ej, connection, communication error!
Nie! Teraz nie wejdziesz pewnie.
No nie. Czekaj.
Coś zrobił.
Free dental, co? Mojang, co was? Dobra, czekaj, reset.
Codziennie coś. Mojang! Zróbcie jakiś fajny update. A nie baby mopki update.
Mojang. Mojang, dodajcie proszę Mubluma, to będę wam wdzięczny.
Dajcie proszę Hytale.
<laughs> Hytale został dodany. <laughs> Wyobraź sobie coś takiego.
<laughs> Tak. I w changelogu removed Herobrine.
<laughs> Added Hytale removed. Myślisz, że w Hytale'u teraz będą takie właśnie takie historie typu Herobrine i tak dalej? Myślisz, że ludzie będą tak robić?
Myślę, że nie żyjemy w tych czasach, że dzieci się bały.
A. Oh well.
Najwyżej Huggy Wuggy.
Ja myślę... Huggy Wuggy!
Spotkałem Huggy Wuggy Hytale. Zobacz sam.
Top 10 najstraszniejszych momentów Baldi's Basics.
Tak.
No właśnie, bo twórca Baldi's Basics Plus dawno nie wypuścił chyba jakiegoś changeloga czy coś. A nie, bo on teraz pracuje nad tą ogromną aktualizacją.
No nie, no sprint. A.
Dobra, to teraz przecież nie będzie kontentu. No bo on teraz w końcu, bo wiesz, bo on tak robił jakieś takie, jakieś tam małe update'y, wiesz, jakieś tam bugfixy, takie jakieś poprawki. I co 2 czy tam co 3 miesiące zawsze się pojawiały te takie major update, no major update, nie?
Nie. Co jest? No, to przejdzie przede mną.
I to było tak, że...
<laughs> A ja tak.
Nie, co ty? Nie, nie. To bez ciebie to nie zabawa. No, major update.
Tak.
I dodawały jakieś takie fajne rzeczy, typu, nie wiem, sklepik, tam boosty, znaczy naklejki, jakieś tam, nie wiem, opcje śmieszne, nowe itemy. A teraz po nowym roku właśnie wziął się, powiedział, że dobra, koniec tych takich małych update'ików. Myślę, że to na tyle kontentu małego i teraz się skupia na dużym update'cie 1.0, nie?
Ach, ja.
Ale no pewnie to znowu zajmie z rok albo dwa.
To się tak świeci strasznie.
Nie wiem właśnie też. Ej, to ogólnie cały pokój się tak świeci.
Kurde, jakie oświetlenie. Czemu?
Dodali bloki oświetlenia 7 lat wcześniej.
Ja jeszcze ten, Smooth Lightning. Lightning.
Czy ten sprint mógłby się...
No, spacja nie działa!
Pojebie, no. Mi sprint się buguje w połowie skoku nagle.
Ale czasem fajnie coś takiego nagrać, gdzie sobie przechodzimy parkour, wkurzamy się, spychamy się.
No, szczerze?
Wow.
No.
Jestem. Aaaa!
Dobra. No ale szczerze, ciekaw jestem, w jakim kierunku ta gra zmierzy pod względem fabularnym, bo generalnie
No way, jestem.
do tego momentu cała fabuła Baldiego nie ma znaczenia, nie? Ona tam w ogóle to nazwijmy to, to jest jak z Hello Neighbor, nie?
Pająk.
W Pre-Alfie, w Alfie 1 i 2 była, i była inna historia i nagle pełna wersja jest kompletnie insza historia, nie?
Fabuła nie ma sensu.
Ty, a propos fabuły Hello Neighbor, tak dzisiaj oglądałem taki filmik, nie?
Właśnie, obczajcie nasz filmik Hello Neighbor.
Gdzie gościu mówił o upadku
Bardzo fajny.
<laughs> Hello Neighbor. Polecam, Krzysztof Fronczewski.
No.
No. No, i tak oglądałem tam, nie pamiętam od kogo, ale filmik, że upadek Hello Neighbor, nie? Ej, no what the fuck. I tak trochę pomyślałem.
Masz tutaj tabliczkę, co zrobić.
Oj. I tak pomyślałem. Cicho. I tak pokminiłem, nie? Że tak, a może by tak, nie wiem, bym tak zrobił taką na polski, no bo na polskim tym, na polskim YouTubie za bardzo nie ma filmików dotyczących, znaczy chyba, nie patrzyłem, więc nie orientuję się, ale tak podejrzewam, że raczej ma, w ogóle albo mało nie jest. Nie wiem, Junior pewnie nagrał, Junior na pewno nagrał.
Junior! To może i nagrał.
<laughs> Pozdrawiam Juniorskiego, nie? No, i tak. No wiadomo, że nie ma takiego filmiku, który podsumowuje całą historię powstawania gry Hello Neighbor oraz znaczy nie tylko historię, ale historię, jak ta gra powstawała, jak się zmieniała, nie? Więc fajnie by było coś takiego zrobić. Mógłbym coś takiego, jakiś taki skrypt napisać, czy coś takiego ogarnąć.
Owszem. Ciekawe, co to by było takie...
Tylko że ja nie umiem montować, nie?
Właśnie montaż we wszystkim jest najgorszy, bo dużo czasu zajmuje.
Ale jakby... No dosłownie, dosłownie. Na przykład teraz jak robię ten dubbing do FNAFa 2, nie? No to dosłownie tak sobie myślałem, że dobra, nagramy głosy i tak dalej, ja to później zedytuję, będzie fajnie, nie?
O kurde.
I szczerze...
Spadłem.
Oj, siema. Szczerze nagrałem te wszystkie głosy i chciałem wymyślić, jaki głos dać Foxiemu, nie? I znaczy, że efekty. I szczerze, dosłownie pustka w głowie, nie? Tak kminić po prostu nie odwzorować tego efektu, co oni mieli tam w publikowych fandubach, kurde.
No ja bez efektów dałem głosy. Publikowe fanduby.
Oryginalnie, nie?
No na pewno
Fandomy, tak. O, przyszedłem, fajnie.
Serio? No na pewno oni to już są w tym dobrzy, bo to robią kilka.
No, dałem cię.
Teraz ja to muszę.
No tak, tylko że tamten filmik to co, on ma pewnie z 10 lat już teraz, nie? I te efekty nie są już aż tak ciekawe.
No ale wiesz.
Ale powiem tak, jakby dosłownie wszedłem w FL Studio, odpaliłem ten swój klip, jak ja tam mówię, jako Foxy i szczerze, dosłownie nie mam żadnego pomysłu na jego głos. Nie wiem, jak zrobić ten efekt mu. Nie, taki robotyczny to tak za bardzo nie, taki dalekowy to też nie.
Jestem!
Nie, zrobiłem taki efekt w stylu, nie wiem, że taki komputer z Kapitana Bomby, to mi zaś nie wychodziło, nie?
Kto pierwszy przejdzie.
Tak, gruby, bo cię tam zaraz zepchnę.
To czemu nie mogę cię bić? The heck?
Ja ciebie też nie mogłem bić.
Nie! <laughs>
Long live the king!
No i umarłem.
<laughs>
Ło, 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 ło. Nie.
Pies robi łoło.
Może być. Nie.
Jej, pierwszy!
Wow, gratuluję.
Congratulations.
Uuu.
Co w nagrodę dostaję? A, na nagrodę mnie wypuszczacie na dwór, fajnie.
Nagrodę. Możesz wyjść.
Mogę wyjść!
Dobra.
<laughs> Chciałem jestem, czy kiedyś to nagranie wpuścimy na net. <laughs>
Chyba byłoby na tyle. Trzymajcie się i do następnego parkouru slash escape czy cokolwiek innego tam będzie.
Kopię Endstone'a. Escape! Ta, ja już to widzę. No nie no, psułem se enda, no.
<laughs>
Come on. Nie przeszkadzaj mi, no.
Oh yeah.
Ty, ale escape z tobą? Fajnie by było. Ty, aż mi się przypomniało Madzia z Królem Julianem, nie?
Fajnie, fajnie było wrócić do takich starych czasów. Oby więcej zdarzało.
Król Julian z Madzią grają w Minecraft Escape. Ty, chciałbym zagrać tą mapkę, bo ona fajnie wyglądała, ładnie. A pewnie na shaderach pewnie też ładnie wyglądałaby.
No to zagramy się, znaj.
Nie, ej, to jest niemożliwe, że ja gadam o shaderach, nie? Ja, który zawsze gadał o tym, że czysty Minecraft jest ładny.
Ty, shadery. <laughs> Czysty Minecraft.
No?
Kiedy Minecraft na moda?
Czysty Minecraft. <laughs> Możesz pomarzyć, znaczy, jak chcesz, to se pograj, nagraj dla widzów, ale nie wiem, mi się mody za bardzo nie widzą. No, sprinta nie mogę włączyć! Czaisz to? No co to miało być?
Nie no. <laughs> Próbujesz uciekać, a nie możesz.
Nie no.
Ten uczuć, kiedy masz koszmar i próbujesz uciekać przed potworem, ale nie możesz. <laughs> Potwór z kiepskich.
Dobra, pan się pożegna.
<laughs> Pamiętajcie, jeżeli wpłacicie mi 5 zł na PayPala, to nie wiem, no, zrobię wam filmik urodzinowy. Jak dobijemy 5 łapek w górę, to nie wiem. Szymon, co zrobimy, jak będzie 5 łapków?
Nagramy nowy klasyczny parkour.
Przecież my i tak nagramy nowy klasyczny parkour, nieważne ile będzie łapków w górę. <laughs>
Nic nie mówiłeś, nic nie mówiłeś.
No, can you, no przecież, aha, dobra, no ja nic nie mówiłem, to się skasuj to.
Kasuj to.
<laughs> Kasuj to z internetu.
Kasuj to. Kasuj to. Coś na koniec jeszcze chcesz powiedzieć?
Mleko.